Siema, siema, dzisiaj znajdujemy się na łowisku u Makary. Jestem na tym łowisku pierwszy raz. Dzisiaj linia gdzieś piętnastego metra. Method feeder. Potem może na bombeczkę przejdziemy, zobaczymy. Kilka nowości wleciało, ale to już później. Fotel już, już wyleciał z asortymentu mojego i wleciał kosz Matrix na nogach trzydzieści sześć, Superbox S trzydzieści sześć. Jakieś przebitki potem wam wrzucę. Nabijamy podajniczek Aller Aqua, jasny z czarnym i, i myślę, że to dzisiaj może, może się spisać jak najbardziej. I leci na jakiś piętnasty metr. Oczywiście zaklipowany, żeby mieć te rzuty w miarę powtarzalne. Na bagnecik, na bagnecik wleciało orange chocolate. No i co, widzimy się przy braniu. Mamy rybę, widzowie. Coś ładnego. To chyba amur będzie. Tylko nie spiąć. Wariuje jak głupie. No ładny karpik. Nie za duży, ale, ale waleczny. I bach. Taki naprawdę fajny sportowy karp. Teraz tylko widzowie, żeby podbieraka nie połamać. No i mamy pierwszego karpia dzisiaj. Się rzuca, trzeba będzie go prysnąć. Uuu. Ale ma jakiś choróbsko. Dobra, przykniemy pana karpia środkiem do odkażania. Dobra, psiuknięte. Wypuszczamy rybkę do wody.
Płyń. Dobra, rybka odpłynęła i... Dobra, nabijamy podajniczek i... i leci zestaw do wody. Teraz zmieniłem waftersa na duomango. Może szybsze brania będą, zobaczymy. No i czekamy na branie. No i mamy drugą rybę po dwóch minutach i ośmiu sekundach. Także rybki się wkręciły w łowisko prawdopodobnie. O, i mamy kolejnego karpia. Czyli plan, tak jak myślałem, wypalił, żeby dać duo mango, żeby dać mieszankę żółtego i pomarańczowego. O, na tyczce też przywaliło. No, taki fajny karpiu. Ale się przepoczął, ale się fajnie wypiął sam. Naprawdę fajna, mała, ale zdrowa rybka, waleczna. I karp leci do wody. Dobra, ja sobie zaraz zarzucę i widzimy się przy braniu. No i mamy trzecią rybę po siedmiu minutach.
Nie jest to może jakoś mega systematycznie, to było po dwóch minutach, ale zauważyłem, że ryba, że woda jest naprawdę rybna i po prostu będę częściej przerzucał i dawkował więcej towaru po prostu w to miejsce. Tu jednak jest troszeczkę płyciej niż na drugim brzegu, z tego co mi wiadomo. A jak wiadomo, jeszcze woda nie jest, no nie, nie jest tak nagrzana jak w okresie letnim. Ładnie wpięty w dolną wargę. Ale jak na takiego karpia naprawdę. Tu brania są agresywne. Nie mogę go. Się wpiął w górną wargę ładnie. Ciężko go było wypiąć. Robimy fotkę i wypuszczamy rybkę do wody. Także widzimy się przy kolejnej rybie. O, widzowie, mamy rybkę. Trochę taktykę zmieniłem, bo miałem problem z zacięciem. Wziąłem podajnik mini, no i przyniosło to efekty. Minuta trzydzieści i branie naprawdę agresywne. To te karpie tutaj nie są jakoś mega duże, a naprawdę fajnie walczą. Jak ktoś ma okazję przyjechać na łowisko u Makary, to, to polecam. Taki malutki karpa.
No ładnie na wyczepienia się ułożył. Także już ustawiony jak rakieta. <laughs> Robimy fotkę i wypuszczamy rybkę. No gdzie? Takiego lechora jakbym złapał to... Także tak jak wcześniej wspominałem, przerzuciłem się na taką malutką metodkę. Jest to mini dwudziestogramowy podajnik. I kurczę, efekty od razu, od razu, nie? Tak to miałem problemy z zacięciem, ryba się bawiła, było ciężko coś wciąć. Malutki podajnik, małe plum. No i przyniosły efekty, no zobaczymy, jak to się odniesie do dalszego wędkowania. Myślę, że jak taki mały podajnik robi robotę, no to przejdziemy sobie na bombeczkę gdzieś koło południa i zobaczymy. Dobra, ja rzucam i widzimy się przy następnej rybie. Mamy branie po sześciu minutach. U. Ale bije, nie wiem, czy to nie będzie jesiotr przypadkiem. Ale idzie w brzeg, do ciebie idzie. Co to jest? Ty no, taki mały karp, nie? Te karpy to takie silne są. Fajnie, fajnie walczą. Mały, ale naprawdę, jak to się mówi, mały, ale wariat. No i mam takiego fajnego karpiszona sportowego. Ja to lubię takie łowić, ja to nie muszę jakichś mega kolosów łowić. Byleby były brania często. Nawet jak taki mały karp walczy, to naprawdę fajnie. Daleko nie trzeba rzucać, piętnasty metr.
Wypuszczamy rybkę i pięć sześć mamy, tak? No to co? Ja rzucam zestaw. Słuchaj, ja mam tylko do metody. U, widzowie, rakieta. Z klipa zeszło, trudno. Dwie i pół minutki mamy branie. Taktyka się spisała. Mały podajniczek. I, i ryba wchodzi. Coś większego będzie prawdopodobnie. Małe, a waleczne, no. Ale fajnie, o to, o to w tym chodzi. Mamy karpiszona. O, taki karpiszon. Gdzie on się tu wpiął? Wara boczna. Gdzie ten? Wziął na dół mango. I co, wypuszczamy delikwenta do wody.
No i kolejna ryba. Coś małego. Dobra. Rybka taka fajna, malutka. Psikniemy ją. Rybka psiknięta. Wraca do wody. I taktyka cały czas ta sama. piętnasty metr, malutki podajnik. W sumie to mini. Waftersik Duo Mango. Haczyk dziesiątka. I co? Rzucam zestaw i czekamy na branie.